Dzisiaj będziemy regulować zawory. Tak. Dlaczego? Dlatego, że przy każdej wymianie oleju należy w te zawory zajrzeć. Nie kosztuje to zbyt wiele pracy, ale może nam zaoszczędzić bardzo dużo problemów związanych z głowicą, ze zniszczeniem zaworów, wyklepaniem się, nieszczelnościami wszelkiego typu. Ogólnie jest to niezbędny element serwisowy, obsługowy w tych silnikach. Regulacja zaworów, co każdą wymianę oleju. A jak często wymieniamy olej? Olej wymieniamy według mojej instrukcji <laughs> osobistej co 5-6 motogodzin. Jest to taka, myślę, ilość tych motogodzin optymalna, gdyż jeżeli prześpimy to, będziemy robić większe czasoprzebiegi na tym oleju starym. Myślę, że zużycie silnika będzie na pewno przyspieszone. Ok, mamy tutaj już zlany olej. Dlaczego wcześniej żeśmy to zrobili? Dlatego, że najlepiej zlewać olej ciepły, kiedy jest ciepły. Więc silnik był rozgrzany troszkę, spuściliśmy ten olej, postał ten silnik ze 2 godzinki, żeby ostygł, żeby wrócił do temperatury takiej pokojowej. I teraz możemy przystąpić do procederu regulacji zaworów. Dobrze. Co potrzebujemy? Potrzebujemy tak. Zestaw kluczy imbusowych. Od szóstki w dół tak naprawdę to tylko piątkę chyba będziemy potrzebować. Dziesiątkę nasadową, ósemkę i dziesiątkę, szczelinomierze. Ja mam szczelinomierze blaszkowe o dwóch grubościach 0,1 i 0,15. 0,1 na zawory ssące, 0,15 na wydechowe. No i niedawno zakupiłem specjalny klucz do regulacji luzu zaworowego. Niestety nie jest to tani sprzęt, bo kosztuje 100 zł. No nie oszukujmy się, 100 zł to jest jakiś pieniądz. Kupiłem go przez internet w jednym ze sklepów, które oferują części do MRF-ów. Pokażę Wam, jak to wygląda. Jest taki klucz. Tu jest numer katalogowy. Jeżeli ktoś by chciał kupić, proszę.
Ok, dobrze. Zaczynamy. Pierwszą jakby operacją jest demontaż lewego dekla, bo musimy się dostać do koła zamachowego. Zaraz powiem Wam, o co chodzi z tym kołem zamachowym. Najpierw demontujemy tutaj dźwignię od zmiany biegów. Ciach. I odkręcamy dekielek. Dekielek jest przykręcony na trzy ósemeczki. Ciekawostka, są różnej długości, a dokładnie jedna z nich jest krótsza od pozostałych. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. To jest długa, długa i krótka. Jak będziecie składać to z powrotem, nie pomylcie kolejności. Bo wiadomo, że krótszą zawsze można wkręcić w dłuższy gwint, ale odwrotnie już nie. Możecie uszkodzić sobie gwint w karterze. Ok. Co nam tutaj się pokazało? Co nam naszym oczom się ukazał tutaj taki oto cwancyk. To jest koło zamachowe, na którym są nacięte takie linie. I dwie z tych linii są bardzo ważne. Pierwsza z nich ma oznaczenie F, druga T. F znaczy fire z angielskiego, czyli punkt zapłonu. T to znaczy top, czyli najwyższe położenie tłoka, czyli górne położenie tłoka. Tutaj na karterze mamy jeszcze takie nacięcie, które dokładnie pokazuje, w którym miejscu powinniśmy ustawić koło zamachowe podczas regulacji zaworów. Z tego powodu, że jest to silnik czterosuwowy, a więc na jeden jakby cykl pracy przypadają cztery suwy tłoka, regulację zaworów wykonujemy tylko i wyłącznie przy przejściu z suwu sprężania na suw pracy. Jak to poznać? W której pozycji jest tłok? Jest to bardzo proste. Przy przejściu właśnie z suwu pracy, z suwu sprężenia w suw pracy, zawory mamy zamknięte.
Czyli mamy na nich wyczuwalny luz. Możemy po prostu ręką sprawdzić, czy przy ustawieniu tutaj na top mamy luz. Jeżeli mamy, to jest ok. Jeżeli ten luz jest niewyczuwalny na jednym, jak i na drugim zaworze, bo może być tak, że po prostu na ciasno są skręcone i nie ma tego luzu, ale jeżeli na obydwu zaworach tego luzu nie ma, musimy przekręcić kołem zamachowym o 360 stopni, o jeden pełen obrót i z powrotem ustawić tutaj na top koło zamachowe i sprawdzamy luzy na dźwigienkach. Powinny te luzy być wyczuwalne. Jeżeli są, znaczy, że jesteśmy po dobrej stronie <laughs> mocy. Dobrze. Teraz tak, gdzie mamy te nasze zawory ukryte? Zawór ssący jest na górze, wydechowy jest na dole. Niestety zawór ssący jest tutaj zasłonięty chłodnicą. Ja zawsze tą chłodnicę demontuję. Pokażę Wam jak. Używamy do tego nasadki 10 mm i klucza płaskiego, aby szybciutko sobie z tym poradzić. I mamy odkręcone. Przesuwamy ją sobie do siebie. Tutaj ona jest na tych elastycznych przewodach, tu się jej nic nie stanie. I mamy, jak widzicie, odsłonięty dekielek, pod którym znajduje się zawór ssący. Zakładamy sobie ósemkę nasadową i delikatnie odkręcamy śrubki na dekielku. Patrzcie, jak to się szybko robi wszystko. Nie jest jakieś to skomplikowane. O, tak wygląda dekielek. Jest tutaj z ringiem. Wszystko się uszczelnia ładnie. Wycieków tutaj żadnych nie ma. Ok. Tutaj wystaje nam śruba regulacyjna. Teraz tak. Sprawdzamy, czy to jest właściwe położenie. Mam na topie. Luz jest niewyczuwalny, więc obróćmy wałem o 360 stopni. O, kompresja jest, znaczy jesteśmy blisko. O.
O. Słyszycie to? Nie słyszycie, bo to cichutko jest, ale widać. Widać, że się ruszy. O. To jest ten punkt. A więc spróbujmy sobie tutaj jakoś przyblokować te nasze koło zamachowe. Spróbuję użyć do tego imbusa. I tutaj w tym naszym ulubionym punkcie jakoś to. O. Jest. Idealnie. Tak jak mówiłem wcześniej, na zaworze ssącym powinniśmy mieć luz 0,1 mm. Sprawdzamy. O. Coś tak nam za łatwo wchodzi. Spróbujmy półtoraszkę. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. O, półtorówka wchodzi, czyli musimy troszkę zacieśnić. Użyjmy naszego klucza. Ok. Sprawdzam, czy się nagrywa. Kurczę. O, elegancko. I mamy już ten zawór wyregulowany. Jeszcze raz sprawdzimy, czy na pewno jest ok, czy się jeszcze nic tu nie przestawiło. Jest ok. Dobra. Wycieramy sobie tutaj to uszczelnienie. O. To było wszystko cacy. Śrubeczki na swoje miejsce lądują. Zobaczcie, jaka ta rama jest powzmacniana. Tutaj jest nawet napis off-road. No, dosyć mocna konstrukcja.
Okej. Trzyma się, trzyma. Teraz tak, ważna uwaga. Jak będziecie zdejmować dolny dekiel, zabezpieczcie sobie tutaj dół, podłóżcie jakiś karton. Ja tutaj jeszcze taką sobie szmatkę kładę zawsze. Dlaczego? Dlatego, że tu jest olej. Jest tego oleju troszkę i szkoda sobie zapaskudzić podłogę w garażu na przykład, prawda? O, ja mam tutaj taką specjalną szmatkę do tego typu. O, widać, że już wielokrotnie dostała olej na siebie. Znowuż ósemeczka nasadowa. I o, zobaczcie. Widzicie, ile tego oleju tutaj jest? Jest dużo. I też tam poleciało troszeczkę. Dobrze, idę to wylać do pojemnika. Jak widzicie, pokrywka dolna jest identyczna jak górna. Też ma uszczelnienie w postaci o-ringu. O-ringu? O-ringa? Jak myślicie, jak się powinno poprawnie mówić? Myślę, że o-ringu. O-ring, o-ringu. Ok. Dobrze, tutaj troszeczkę przytrzemy. Przytrzemy tutaj tak, o. Zobaczcie. Tutaj czuć ten luz. Czyli w dobrej pozycji było tutaj to wszystko ustawiane. No, delikatnie trzeba poszturnąć. Troszkę jest przyluźny. Okej.
Znaczy, jak o wiele przyjemniejsza stała się regulacja, jeżeli mamy do tego odpowiednie narzędzia. Pach, pach. I temat zakończony. Możemy blokadę zdjąć maszyny losującej. O. Co, zakręcimy sobie raz, sprawdzimy, czy tutaj nie ma żadnej kolizji. Czy tu się nic nie zapiera. O. Wszystko cacy. Okej. Zrobione. Teraz możemy tylko nalać olej, odpalić i w drogę. Jeżeli Wam się materiał podobał, zapraszam do subskrybowania, lajkowania, pisania komentarzy oczywiście. Na wszystkie będę odpowiadał. Podrzucajcie jakieś swoje, nie wiem, tematy na następne odcinki. Postaram się, jeżeli będzie tylko to możliwe, coś nagrać. I tyle. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Trzymajcie się. Piona, hej.